Cześć wszystkim, z tej strony Plaga, zaczynamy kolejny odcinek ze Scrap Mechanika. I dzisiaj, tak jak widzieliście w tytule, będziemy testowali maszynę od widzów. Uuu, maszyny od widzów. Wszyscy na to czekali, dużo osób pytało, kiedy maszyna od widzów? Zbudowałem ci maszynę, weź sprawdź mój samolot.
Zobacz czołg, który zbudowałem.
Tak, dużo było tych wpisów, dlatego dzisiaj przetestujemy niektóre maszyny, które wysłaliście. Zapraszam na G2A, gdzie znajdziecie gry w dobrych cenach. Link w opisie. A żeby je dobrze stestować, to postawiłem taki wielki wieżowiec z kartonu, który będzie nam posługiwał, znaczy będzie nam służył za taki ten cel do testowania jakby, no coś w ten deseń. Dobra, pierwsza maszyna, łazik bojowy Plaga przez Ogiel. Hej, cześć Plaga, sterowanie ogarniesz, siadasz na czerwony silnik, a mody to te. O, no i kozak, no, siadam na silniku, a mody to te. No i fajnie, ja mam te mody. Pyk. Jedynka. Okej. Dwójka. A, no i kozak łazik bojowy, no z czego chcieć więcej? To jest najmniejsza maszyna bojowa, jaką do tej pory widziałem. Prawdopodobnie byłbym w stanie wjechać do tego budynku tym łazikiem. Jakbym się bardzo postarał. Pewnie tak. Uwaga. Piu, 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 piu. <laughs> No i sprawdzę, czy... O, chyba się wywróciłem. Ała, ała. No, wywróciłem się jakby. Za małe te koła są. Za małe. <laughs> Dobra, spróbujmy skręcić, ale tak, że się nie wywrócić. O, przy skręcaniu jest problem, no. I hamowaniu też. Spróbuję wjechać po schodach, o ile to możliwe. O, wjechałem. <gasps> Patrzcie, wjechałem do środka. <laughs> Dzień dobry! Dzień dobry, przyjechałem tutaj rozwalić mieszkanie jakieś. Nie da rady, nie ma szans. Nie, bardzo fajne jest. Bardzo fajne, nie mówię, że nie. Bardzo mały, oryginalny pomysł, no. Ale to jest tak małe, to jest tak malutkie, że nawet sama siła odrzutu tego działka wywraca ten pojazd i nie jest w stanie nic więcej zrobić, no. Więc fajnie było, ale już wyjeżdżamy stąd. Wyjeżdżam, przepraszam. Przepraszam, chciałem wyjechać. Proszę mnie przepuścić. Proszę mnie przepuścić! No niestety, ale tu mam dubeltówkę. O kurczę. Dobra, przecież tu nic złego się nie stanie, prawda? Fajna ta dubeltówka. Parę ziemniaków leci, no super sprawa. Dobra, kolejna maszyna. Bojowy pijazd <laughs> Plaga. Też ogiel, to ten sam ziomek, tylko inny pojazd zrobił. A, trochę inny. Założenia są takie same. Uff, mordę jakimś laserem na dupca. Ty, ale to teraz działa, jak to jeździ wypasione. <laughs> Jak zapierdziela, jeszcze jakby to po ścianie wjeżdżało, to już w ogóle by było kozak. Wjedź po ścianie, bliska. Dawaj, yeah. No prawie, że jeździ po ścianie. Trochę ją zepsułem, jakby nie patrzeć. Dobra, próbujemy tym strzelić. Ej, ładnie strzela. Wow, jaki kawał bloku uciąłem. Naprawdę. Ja weźmiemy sobie pierwszą osobę jakby i tam na górze.
Ale tnie skubaniec, no. No, ten budynek został rozwalony całkiem. Ja bym go przeciął na pół pewnie, bez problemu. Ja się trochę boję o moje lagi. Myślicie, że to dobry pomysł? Ja myślę, że to świetny pomysł. Uwaga! Będę ciął na pół. Niewiele widać z tego pojazdu, niestety. Wszystko mi tu zasłania, bo się przykrzywiał strasznie. A ja mogę wysiąść chyba, prawda? I sterować nadal tym. Oczywiście, że tak. <laughs> Czego chcieć więcej? Dawaj! Tniemy to na pół! Go! Dasz radę, maszynko mała! Poradzisz sobie! Dawaj! Ej, ale tnie skubaniec! Wow! A ten na dole tam dalej walczy. Bo jak to runie, to będą takie lagi, że ojeju. Zobaczycie, będziemy tego żałowali to prędko pewnie. O, udało się! O nie, dobra, wyłącz to, wyłącz to! Szybko! No, powiem tak, mocno się gra zacina. Dobrze, że mam cleanera. Ale udało się! Udało się przeciąć na pół. To nawet nie runie, tak stoi w miejscu idealnie. Dobra, ale ja muszę go kliknąć, muszę. Klik. Dobra, bardzo ładnie. Super, super pojazd. Super pojazd, panie Ogiel. Naprawdę fajnie. Fajnie ci to wyszło, no. Mnie się podoba. Jak się komuś nie podoba, to niech spada na drzewo. Mnie się podoba. Dobra, tego przydałoby się to przyspawać, prawda? Bo jak nie przyspawam, to później będą problemy natury technicznej takiej, że no po prostu się to wywróci, będzie lagować, różne takie mogą się zadziać rzeczy. Uwaga, będę spawał. Klik. Dobrze, bardzo ładnie, dziękuję. O, przeładować muszę. A i nic nie wypadło, i nic nie wpadło do środka, halo. O nie, niedokończona animacja, bezsensowna. Dobra, następna maszyna od widzów to Marysz plaga od Ogiel. To Marysz. Dobra. To lata identycznie jak wszystko inne. Jedynka, dwójka. Uf, mordę. Dobra. Dobra, dajmy mu się rozpędzić. Przepraszam, co to robi? O. No jakby lata, ale powiedziałbym bardzo ciężko, Bońku. To ma bombę z przodu. Nie, no to nic nie, to w ogóle nie, no bez sensu to. Ogiel, no nie postarałeś się z tą maszyną, no. Dobra, ja ją odpalę, niech jedzie sama. A to nie ten guzik. Dobra, leć! Leć, powodzenia z tym budynkiem, mała maszynko od Ogiela.
Bo musimy spróbować jeszcze raz po prostu. Nie zawsze się udaje za pierwszym razem, jak widać. Mała maszynko do Giela, leć! Może dwójka uzbraja głowicę, a ja nie uzbroiłem jej. Tak wszystko wskazuje na to, że doleciało to. Dobra, słuchajcie, ja włączę oba guziki, żeby... Może się tym razem uda. Halo! Maszyno do Giela, no popisz się. Dobra, to może jest aktywator bombki, a to może są silniki. Nie wiadomo tego, może w opisie było coś na to. Nie, nie posiada opisu. No trafił! O, wybuch, o nie. O jajku. O nie, to resztki budynku spadły. Co jest grane w ogóle? Wow. <laughs> Nie, bardzo, bardzo fajny budynek Ogielu. Kozak. Budynek mówię. Samolot. O, tu mamy bunkier od Falo. Falo, nie będę tego czytał. Wszystko tu obejrzę sobie w środku na pewno. Świetny jest na pewno ten bunkier. Dzień dobry. Wow, jakie ładne drzwi zwijane. Bo jakby się tak nie zmieściły w tam, gdzie się miały zwinąć. Dzień dobry. Czy coś tu się dzieje magicznego? Dobra, ten opis to jednak trzeba przeczytać, bo tu widzę dużo przycisków. Bunkier jest jak najbardziej solidny i zrobiony ze zniszczalnych rzeczy. Większość metali sam bunkier. Bunkier posiada 4 pokoje, elektronika, pokój prywatny, magazyn, pokój zarządzania. W nim są radary itp. Oraz ściany jest czerwony przycisk, który załącza i aktywuje alarm. Dobra, czyli to jest alarm po prostu. Myślałem, że to coś bardziej takiego, wiecie, ważnego, co powinien wiedzieć. No bardzo ładne, bardzo ładne. O, kaczuszka! Piu. Dobra. O, i spanko. Piu. No nie mam amunicji już. Dzień dobry. Alarm. Alarm! Alarm! Dobra, spróbujemy to rozwalić po prostu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, dron bombowiec plaga od Ogiela. Ogiel, co ty w ogóle nawrzucałeś maszyn? Ja pierdzielę. Jedynka do góry. Dwójka. Nie wiadomo co to. Trójka. Nic tu nie ma. Czwórka. Laser. Dobra, przepraszam, jak to strzela? Ojejku, jak się ciężko tym lata, bo on nie trzyma poziomu w ogóle. Ej, halo, czym to strzela? To w ogóle niczym nie strzela, Ogiel. Nie no, bez sensu. Ogielek, bo to w ogóle niczym nie strzela, to tylko laseruje sobie. Nie posiada opisu. Wszystkie części mam. Czemu to nie spada na dół? Ogiel, coś tu nie działa.
O, teraz coś spadło. Okej. Mam spamować tą dwójkę? Przyspamiłem dwójkę i spadło. Nie wiem, autentycznie nie wiem, jak to ma niby działać, ale... No jakby niby działa, niby. Niby, ale nie do końca. Nie, to w ogóle, nie, to... Ogiel, no tym razem się nie popisałeś, powiem tak, w ogóle nie popisałeś się z tym ostatnim. Czołg dla plagi od Dawida. Mam dla ciebie nowy pojazd pancerny, mod jest już u ciebie zainstalowany. Sterowanie wsadem, mysz, klapa kierowcy, celowanie z działa, światła z pojazdu. Ej, a jak mam strzelać? Pewnie po prostu myszą. Dzień dobry, gdzie się wsiada? Halo. Przepraszam, na górze się siedzi? Gdzie się siedzi? O, znalazłem, bo jestem mądry. Dobra, kamera. Dwójka. O, ale ta kamera paskudna. Trzy. Strzelam. O, strzela. Dobra, zmienię na razie kamerę, żeby zobaczyć, jak to jeździ, czy dobrze jeździ. Ej, dobrze jeździ. Dobrze jeździ, no. Ej, no nie powiem, ładnie jeździ. Patrzcie, zasuwa to. Dobra, spróbujmy coś rozwalić teraz. No, to kamera bardzo reaguje. A strzelę sam w siebie? Mogę? No, zdecydowanie. <laughs> Właśnie wysadziłem sobie lufę, strzelając sam do siebie. No, powiem tak, brakowało zabezpieczeń, zdecydowanie. Zdecydowanie brakowało zabezpieczeń tutaj antyplagowych, bo poradziłem sobie ze zniszczeniem go bardzo łatwo. A, wskakuj na górę! Dobra, cyk, myk, dobra, klapa w dół, dwójeczka i myk, i strzelamy. Piu, fajne ma to walnięcie, nie powiem. Oj, to można przytrzymać nawet. No ten bunkier, powiem tak, nie ma szans tutaj. A to dlatego, że jest ze zniszczalnych materiałów legitnie zrobiony. Chociaż nie, w środku już widzę. Nie, to nie są zniszczalne rzeczy. To już nie przebije się przez to. Nie przebije się niestety. Bardzo wielki smutek, nie mogę wysiąść. O, już mogę. I bardzo fajna ta maszyna. Nic specjalnego, nie jest bardzo skomplikowane, ale fajne, działa, jeździ, wszystko jest git. Czego chcieć więcej, prawda? No. Plaga samolot, silnik, drzwi, podwozie, wsadem się lata. Dobra. Ładny taki samolot, przypomina mi moje pierwsze samoloty. Silnik. Okej. Wow! Ale zasuwa, prawie że leci już. A czym strzela? Trójka? Do koła? Ale fajnie leci, no. Patrzcie, wsiu! Myk, nie no, lata kozacko, teraz tylko uzbrojenie dorzuć jakieś. Naprawdę sensownie lata. W sensie, no, wiecie, nie jest jakiś super wyjątkowy. Widać, że się przechyla sam z siebie niepotrzebnie. Ale, o, ale wyhamowałem. Ale jest okej. Silniki są tak dziwnie skonstruowane, że on, o widzicie, sam się podnosi do góry. Nie jest wyważony. Nie jest wyważony. Gdzieś tam, gdzieś jakoś tak są zrobione, że on sam podlatuje.
Ładnie skręca. Bardzo prosty system od skręcania. Nie ma żadnej tu aerodynamiki na zasadzie, że kurde gdzieś się skręcają jakieś części skrzydeł i to sprawia, że skręcisz. Tylko po prostu stare, dobre silniki działają. Dobra, katapulta. Psiu. To i oberwał jeszcze ode mnie. Bardzo ładnie. Bazuka. To jest baskanon. Azuka? Zuka. O, Zuka to jest to, czego potrzebowałem. Siódemka. Namierzyłem. <laughs> No i fajnie, i spoko. Niech leci sobie, dobrze mu idzie to latanie całe, no nie? Naprawdę, dobrze mu idzie. No i chyba go coś złapało. No już to jakby leci dziwnie trochę. Prawdopodobnie został trafiony przez śmieć-zukę. O, okej. Zniszczony całkiem. Dziękuję. Bardzo fajny samolot, bardzo fajny. Plaga czołg przez Kingdom of Prussia. Dobrze, sterowanie, wsad, klapa siedzenia działowego. Okej, czyli można strzelać też, ale jako działowy, nie jako kierowca. Dobra, ja wezmę na działowego. A, to jest kierowca. Dobra, to tam jest działowy? Uuu. Ej, no spoko. Okej. A, i wsadem się rusza. Okej. Na wsadzie mam kontrolę działka. Ej, ziomek, jak się trzymasz? Pyk. O, to są te same działka chyba. Tylko ten... O, tym mogę klikać super szybko. O kurde, ale go rozwaliło. Prrr. Nie, no dobre jest. Rozwali to? Nie rozwali. Czyli to chyba ten sam pocisk jest. Wygląda tak samo, też taka żółta kulka, nie? No bardzo, bardzo fajny czołg, no. Spoko ma... Kurde, jakie ładne gąsienice. O co chodzi? Są z jakiegoś moda takie piękne, porobione na pewno. Naprawdę są fajne. Ciekawe jak się jeździ. Ja tak sądziłem, po prostu dobrze się jeździ. Po prostu dobrze skubany jeździ. Pyk. Nie wiadę po ścianie niestety. Lufa trochę mi tu zablokowała poruszanie się. Ale bardzo ładny czołg, nie powiem. Naprawdę spoko czołg, spoko czołg. Dawaj go, pyk. No i ładnie, no super czołg. Nie, nie ma to tamto. Maszynka bojowa plaga. Uuu, taki wielki pojazd i do tego jeszcze ma działo z tyłu. Poka działo. Pojazd bardzo ładny, na pewno też dobrze jeździ. Tu się da wejść, o, silniki, tegesy. Tu pasażer sobie siedzi, nie może wysiąść. Tu kierowca. Prawdopodobnie również nie może wysiąść. Z przodu koło, z tyłu gąsienice. Dziwne połączenie, ale widziałem już takie. Jak widać, jeździ beznadziejnie niestety. <laughs> W sensie nie skręca, no. Do przodu to może jeszcze trochę, do tyłu zupełnie wcale. Ale bardzo powolne jest, jak na maszynę taką. No, nie jestem fanem. Dobra, muszę tu wycelować jakoś sensownie. Lewo, prawo mogę sobie jak najbardziej. Jedynka, dwójka. O, jest to.
Bardzo opada. Silniki elektryczne z blokadą by musiały jakieś być chyba. Nie, to nie idzie teraz tego podnieść. No. Dobra, czy jestem w stanie sam siebie zaatakować? No on tego nie jest w stanie podnieść. Taki jest odrzut wielki, że nie podnosi działka aż. Patrzcie, teraz go podnoszę do góry niby. No, on się już dawno przekręcił na łożysku i nie jest w stanie za wiele zrobić. O, poszedł trochę, dobra. Okej, trzeba było go odwinąć. O, no całkiem nieźle atakuje tutaj sam siebie. No, to są bardzo potężne lasery jakieś. No, na stówę. Na stówę to są jakieś proelo wypasione lasery. O, dawaj, tak trafimy tutaj. Jest, git. Tu mi przeszkadza trochę ten kawałek barierki. Bardzo ładna maszyna rozwalająca wszystko w koło. Na pewno świetnie by sobie poradziła z wrogiem. Poza uciekaniem i ustawianiem się na pozycji to jest nieźle. Wow! To jakie bydle, niszczyciel bunkrów od Webpata. Jakie wielkie, to na tej samej zasadzie. Gigantyczna maszyna jeździ sobie. O, czy tam się w ogóle da wskoczyć, ziomek? O, to jest dwa razy większe od tego poprzedniego. Jakie centrum dowodzenia? Co to znaczy? Ej, bo tu strzela już. Boniu. Przepraszam. Tu też strzela? Ja nic nie widzę. A, tu jest dwóch działowych. <gasps> Rozumiem. I teraz pyk, jedynka. Ło, ale niszczy. No i to są zniszczalne materiały, rzeczywiście. Rzeczywiście są zniszczalne. Ło, to jest maszyna zniszczenia totalnie. Dobra, i wiecie, co ja muszę zrobić? A, wysiąść przede wszystkim. Chodzi mi o to, żeby ten duży budynek rozwalić. <laughs> Dawaj duży budynek. No, będzie lagowało najwyżej trochę. Najwyżej trochę polaguje, ale jakoś to przetrwamy, prawda? Damy radę. Co tam? Najgorsze rzeczy się lagowało w tej grze i jakoś tam działało, więc może tym razem też się uda. Dawaj, dobrze. Maszynko piękna. O, rozwaliłem dziurę. Ja pierdzielę, ale to jest bydle. Naprawdę jest ogromne. Proszę do środka. Siup. Ło. I to nawet jeździ. Kurde, no z tyłu coś dziwnego z kołami się dzieje. Widzę, że tam jest jedna oś skrętna z tyłu. Środkowe jakby podskakuje. No ładnie skręca dzięki temu, to prawda. Dobra, rozwalamy ten budynek. Do tego działka chcę. Pyk, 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 pyk. Może sobie oddalę? A, to jest maksymalnie oddalenie, okej. Dawaj. O, trafiony! O, ale ma rozrzut skubany.
Dobra, czy on będzie trafiał cały czas? Zdecydowanie nie. To działko strasznie opada od samego odrzutu. W ogóle nim miota jak szatan. Halo! Skręć trochę, ale trochę tylko. Ojeny! Ten odrzut jest nie do opanowania. Autentycznie. Strasznie duży odrzut. No trafia cały czas. Cały czas trafia w ten budynek. Czy tam powstały jakieś gigantyczne zniszczenia? Nie wydaje mi się. Nie wydaje mi się. Podjedziemy bliżej. Trochę jest, trochę jest. On po prostu jest gigantycznie wielki, ale te działa wcale nie mają aż takich okropnie dużych wybuchów. Takie są w sam raz, no bo w sumie dużo tego strzela, no nie? Ale jest takie zbalansowane. Zbalansowane. Dobra, z bliska będzie lepiej. O, drugi się przestał kręcić. Dobra, jednak się kręci. Daj, teraz będzie więcej trafiał na pewno. Ło, ale napierdziela tam. Nie no, fajnie. Fajnie się przebija przez ten budynek. Podoba mi się. Naprawdę podoba mi się to. Nie podoba mi się, jak ciężko się tym steruje. Ja cały czas muszę wsadować, żeby to w ogóle trafiało. Bo jak widzicie, to działko lata we wszystkie strony za każdym razem, jak strzeli. To tam wisi na jednym bearingu. <laughs> I cały czas lata, non stop. Ale to nie zmienia faktu, że bardzo fajne, bardzo fajne. I wiecie co? Mnie to zastanawia jedna rzecz. To już bliżej do końca odcinka, więc Flamethrowera chciałem sprawdzić. A, nie, mam tylko te montowalne. No dobra, może być montowalne. I do tego jakiś switch. Może być switch po prostu zwykły taki? Ten, co działa? Bo tu są różne dziwne switche, a one nie zawsze chcą działać, mam wrażenie. Dobra, lever taki może być. Dobra, o co mi chodzi? Spróbuję to podpalić, bo to jest niby z kartonu, więc powinno się świetnie palić, ale czy się podpali? Nie wiem. Cyk, cyk, cyk. Myk. I teraz siup. A nie, bo to za daleko stoi, no ta. Tak, tak, tak. To musi być jako jeden. Jeden. Dobrze. Proszę mi to podpalić. To się O, pali się! Uuu! Zastanawiam się, czy się spali dużo. Dobra, zostawimy jeden włączony. Okej. No ten ogień się powinien rozprzestrzeniać, ale w ogóle nie widać partikli ognia. A, pewnie była aktualizacja, od tamtej pory to już nie działa. Ale widać, że ten ogień działa sobie. Ogień działa jako zniszczenie, ale nie widać partiklów, czyli samego obiektu ognia. No, byłby w stanie to pewnie spalić kiedyś. Ale jak nie widać, to już nie ma tak fajnie. To naprawdę mało, mało fajnie jest. To powiem tak. Chciałem na coś więcej. O, wyłączyłem i włączyłem i wyłączyłem. A, tak. To będzie zdecydowanie tyle w tym materiale. Dziękuję za oglądanko. Trzymajcie się i do następnego. Wysyłajcie kreację z nazwą plaga w nazwie. I będzie git, i ja znajdę i stestuję może kiedyś. Cześć, cześć, pa, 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 pa!